Święta, święta i ślub. No właśnie, jakie są wady i zalety urządzania wesela w święta? O tym porozmawiamy już za chwilę. Do świąt coraz bliżej, to już za tydzień. Wszędzie pali się mnóstwo kolorowych lampek, panuje cudowna atmosfera, chociaż też nerwowa. Wszyscy biegają po sklepach, spędzają czas z rodziną, oglądają Kevina samego w domu albo w Nowym Jorku. Natomiast są również wśród nas, wśród Was osoby, które zdecydowały się lub rozważają organizację właśnie w Wigilię, Boże Narodzenie, tudzież drugi dzień świąt. Chciałabym dzisiaj z Wami porozmawiać troszeczkę na temat właśnie wad i zalet takiego rozwiązania. Mam przygotowane troszeczkę tutaj swoich argumentów. Postaram się na bieżąco kontratakować zarówno wady i zalety i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jestem ciekawa, jakie będą również Wasze spostrzeżenia, ale do tego jeszcze wrócimy. Także zacznijmy może od takiej najważniejszej wady, największego minusa, czyli to jest brak dostępu do podwykonawców. Musicie mieć świadomość tego, że nie każdy będzie chciał poświęcić swój czas wolny, swój czas rodzinny na tutaj pracę na Waszym weselu. I zarówno to dotyczy sal, to dotyczy zespołów, dekoratorek, fotografów, po prostu wszystkich. Nie każdy będzie chciał podjąć się takiego zadania, no najbardziej na pewno w Wigilię. Myślę, że jeśli chodzi o dwa pozostałe dni, no to tutaj już jest na to większa szansa. Natomiast już niezależnie od wybranego dnia, jeśli ktoś zdecyduje się pracować nad Waszym weselu, to jest naprawdę niewielka szansa na to, że on zgodzi się zrobić to po standardowej stawce. Musicie mieć świadomość tego, że stawka może być zawyżona i to nawet o 50 do 100%. Także no tutaj na pewno to jest taki największy minus i ciężko mi nawet tutaj znaleźć jakiś kontratak dla tego argumentu. Mogłabym powiedzieć, że nie wiem, że o innych porach roku też jest drogo. No nie, tutaj jakby to jest zdecydowanie takie święto, które w Polsce obchodzimy najbardziej, najbardziej intensywnie i no niekoniecznie wszyscy będą chcieli no, ten dzień poświęcić akurat na wasze wesele.
I teraz tak, kolejna kwestia to jest pogoda. Pogoda potrafi być kapryśna. Kiedyś mieliśmy piękne, cudowne, białe zimy i na pewno to wprowadzało niesamowity klimat. Natomiast w tej chwili to już nie jest tak oczywiste, także pogodę możemy mieć nieładną po prostu. Ale jeśli napada nam śniegu, to również nasi goście mogą mieć problem z dojazdem, także no tutaj tak, to jednak taka coś, czego akurat na co nie mamy kompletnie wpływu, czyli właśnie ta pogoda. Natomiast tutaj mam kontratak, ponieważ tak jak mówię, jeśli napada śnieg i napada na tyle wcześniej, żeby tutaj drogi zostały odśnieżone i przygotowane na przejazd aut, tudzież busów, autokarów, które zapewnicie dla swoich gości, no to na pewno będzie bajkowo. I tutaj, no jeśli o to chodzi, no to tak, to tutaj jest kontratak. Zresztą właśnie jeszcze jedna kwestia, o innych porach roku też możecie mieć kapryśną pogodę. Możecie zaplanować sobie ślub latem, marzyć o pięknym słońcu i nagle okaże się, że to będzie najbardziej deszczowe lato w historii. A także tutaj kontratak mam. No i właśnie. I to jeśli chodzi o pogodę, to jest tyle. I teraz tak. Chciałabym na chwilę przejść do zalet. O aurze już powiedziałam, czyli tym cudownym takim klimacie, tworzonym też przez pogodę, ale jeśli nawet nie przez samą pogodę, to myślę, że przez właśnie klimat, który towarzyszy świętom, taki rodzinny, ciepły, cudowny, choinki właśnie, które są lampkami obwieszone, no to jest bajka, więc tutaj jakby podciągam po to też pogodę. Jeśli uda się, że będzie śnieg, no to będzie naprawdę bajecznie. Natomiast bym chciała nawiązać do gości i tutaj myślę, że dobrze by było zacząć od zalety, ponieważ no właśnie na pewno dużą zaletą świąt jest to, że to są dni wolne. Jedynym pracującym dniem w Polsce jest Wigilia, aczkolwiek też nie wszyscy pracują. Także tutaj te dni są wolne, więc na przykład goście nie muszą brać specjalnie jakichś dodatkowych dni, żeby przyjechać na tą uroczystość i tak dalej. I tutaj pojawia się wada, właśnie, od której nie chciałam zaczynać. Wada jest taka, że o ile nasi bliscy nie będą widzieć w tym problemu, o tyle na przykład dalsze kuzynostwo, znajomi, no oni mogą chcieć spędzić święta po prostu ze swoją rodziną.
a niekoniecznie na waszym weselu. Ja nie mówię, że oni tego nie zrobią, no bo można też tutaj patrzeć w kategoriach, no okej, ale wesele jest raz w życiu, a jednak święta możemy spędzić z rodziną również za rok. No tutaj to już jest indywidualne odczucie każdego. Także no właśnie, fajnie, bo jest to wolne, ale jednocześnie jednak wiele z nas szanuje ten czas po prostu, który możemy spędzić z rodziną i on tak po prostu jest troszeczkę dedykowany. Natomiast jeszcze z plusów, żeby troszeczkę osłodzić tą całą sytuację, to jest niewątpliwie to, że o ile zdecydujemy się na taki fajny, świąteczny klimat pod względem dekoracji, no to tutaj mamy dość tanie materiały. Mamy tutaj, możemy szyszki użyć, możemy użyć gałązek świerkowych, sosnowych, <laughs> jodłowych. Także tutaj naprawdę, jeśli o to chodzi, to te dekoracje można zrobić i to naprawdę niedużym kosztem. Dla osób przesądnych mamy również literkę R w nazwie miesiąca. Plus dla niektórych duży, dla niektórych kompletnie nieznaczący, ale jednak. I wiecie, co jest fajne w tym okresie takim też świątecznym, że możecie tak naprawdę skomponować menu na bazie takiego standardowego menu świątecznego. Możecie mieć typowo ryby, nie musicie, możecie podać kluski z makiem, możecie podać grzane wino w ramach atrakcji, także naprawdę tutaj też jest takie fajne pole do popisu. I naprawdę, słuchajcie, no, święta mają taką wyjątkową atmosferę i myślę, że no tak jak zresztą <laughs> widzicie po całym filmie, ślub w Boże Narodzenie, w Wigilię, tudzież drugi dzień świąt, ma swoje wady, oczywiście, ale ma też niewątpliwie zalety. Także jestem bardzo w ogóle ciekawa, jakie są też Wasze spostrzeżenia. Może macie jakieś swoje pomysły. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, czy znajdujecie jeszcze jakieś inne zalety, czy znajdujecie jakieś może dodatkowe wady, czy byście się zdecydowali na taki ślub? Jeśli tak, to dlaczego? Jeśli nie, to dlaczego? <laughs> Także dajcie koniecznie mi znać, jestem niesamowicie ciekawa Waszych odpowiedzi, Waszych informacji. Zasubskrybujcie kanał, będzie to dla mnie bardzo fajny prezent świąteczny i dajcie łapkę w górę, żeby koniecznie ten film no, dotarł do jak największej ilości osób. No i na samo zakończenie chciałabym Wam życzyć zdrowych, wesołych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia, żeby spełniły się wszystkie Wasze marzenia, żebyście poczuli tą magię świąt, którą chyba czuł każdy z nas, gdy byliśmy dziećmi, a której troszeczkę nam brakuje już jako osobom dorosłym. Także jeszcze raz, kochani, wszystkiego dobrego. Przyznam, że nie wiem, czy będzie odcinek za tydzień, dlatego awaryjnie również życzę Wam szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się, kochani, i widzimy się już w kolejnym odcinku. Na razie, pa pa.